Czołem moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku porannego basowania. Tutaj Tomek, seria Fundamenty Basowej Harmonii. Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w skrypcie 2.10. Nieustępliwie zmierzamy do końca, do następnych ćwiczeń. Dzisiaj, kochani, ćwiczenie ósme. Zobaczymy, ile nam się uda zrobić w tym ćwiczeniu. Może uda się nam się cały skrypt, jeśli nie, to jeszcze sobie to rozbijemy na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że widzieliście poprzednie dwa odcinki. Jeżeli nie, no to moi kochani, w miarę możliwości, jeżeli nie oglądacie tego podczas premiery, no to wróćcie sobie do tamtych odcinków. Moi drodzy, ćwiczenie ósme polega na zagraniu chromatycznego podejścia od dołu do każdego kolejnego akordu. Troszeczkę może niefortunnie to jest napisane, w każdym razie <clears throat> chodzi o to, że każdy dźwięk, który zaczyna następny akord, czyli jeżeli graliśmy sobie tutaj od D, tak naprawdę gramy, zobaczcie, cały czas w dole gamę C-dur, więc mamy ta, więc dochodzę sobie do C chromatycznie, do D, do E, do F, do G, do A, do H i znowu do C. Czyli zobaczmy sobie, mamy H i teraz dopiero gram cały akord. Potem gram znowu chromatykę i potem mam dopiero cały akord. Potem mam S i dopiero mam cały akord. E, F. Potem mam Fis i dopiero od G cały akord. Potem mam As i dopiero cały akord. B i jestem w ćwiczeniu. Wracając się, pamiętajcie, gramy gamę C-dur jakby z góry do dołu, więc zaczynam sobie doprowadzając dźwięk chromatyczny i akord. Czyli w tym przypadku mamy do jakby C-dur, G-dur, od dźwięku A, F-dur, od dźwięku G, C-dur, od dźwięku F, F-dur, od dźwięku i zobaczcie, tutaj proponuję, dlaczego? Dlatego, że znajdując się w tym miejscu, to najbliżej mam S, E. Potem mam D, S do D. Tak? No więc jeszcze raz spróbujmy sobie zagrać. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I od góry. Ta, d, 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 d.
Tak? No oczywiście tutaj całym tym takim szkopułem i kwestią, do której chciałbym Was zachęcić, jest tempo i prędkość. Fajnie byłoby właśnie do takiego tempa sobie dojść, tak? Bo jakby rozczytanie niektórych przykładów jest bardzo proste, tak naprawdę, w miarę intuicyjne. Natomiast zagranie tego właśnie w jakimś szybszym tempie byłoby trudniejsze. Tutaj jeszcze można byłoby na parę sposobów skończyć, ale my skończymy tak. Jeszcze raz. Na pewno trzeba byłoby się trzymać jednej wersji, jeżeli chodzi o pozycję i o palcowanie. I tak mamy ćwiczenie ósme. Dobra, rozczytajmy sobie ćwiczenie dziewiąte. Tak samo jak w ćwiczeniu ósmym, z tym, że co drugi akord gramy w dół. Czyli sobie zrobimy go odwrotność, czyli tak zwany zigzag. Tak naprzemiennie gramy. No zobaczcie, czyli ciekawe to będzie, bo ponieważ musimy dojść do dźwięku, żeby do dźwięku D tutaj, czyli nie zostaję w tej pozycji, to zrobię to tutaj, tak? Da, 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 do, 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 do. Spróbujmy sobie jeszcze jakieś palcowanie wybrać, dobre. Pum, pum. Przepraszam, jeszcze raz mamy. Da, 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 do, d, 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 I zobaczcie, jest to podobne, a jednak się namieszało, nie? Bo zupełnie muszą być inne pozycje. I ciekawe, bo tutaj zaproponowałem, żeby w taki sposób zagrać. Czy można byłoby to zagrać inaczej? No, wydaje mi się, że można byłoby. Pomyślcie sobie o tym tutaj właśnie, że grając akord C-dur, potem mam G-dur. Tutaj sobie bym zostawił tak jak jest w skrypcie, ale tutaj bym poszedł na E, żeby dojść do tego dźwięku F-dur i dzięki temu jestem już jakby tutaj w tej pozycji. Moim zdaniem to chyba byłoby nawet lepsze niż to, co zapisałem w skrypcie. Spróbujmy powrót. Tutaj proponuję taką wysoką, jakby mocno rozciągliwą pozycję, żeby tutaj ten chromatyczny dojście zastosować, tak? Chromatyczny dźwięk. No w tym powrocie. Jeszcze raz. To ma musi zostać. Tutaj przy tym C-durze bym chyba się nie upierał, że to trzeba zmienić. Chyba bym to, kochani, zostawił tak jak napisałem. Czyli według skryptu. Bo tutaj bardzo płynnie przy ten dźwięk E jestem w stanie się dostać. No jeszcze raz powrót. Właśnie, żeby tego uniknąć, muszę sobie zajść tutaj. Jeszcze raz.
Uporządkujmy tę wiedzę. Jeszcze raz. <laughs> Ile mamy? Tak, tutaj od tego akordu F. Muszę się do dźwięku G dostać. Chyba, że... Nie, ten skok. Okej. No, ciekawy ten zigzag, to ćwiczenie dziewiąte, trochę bardziej wymagające. Okej, no i moi drodzy, ponieważ spróbujmy, żeby już nie rozdzielać może. Mamy dwa, słuchajcie, takie ćwiczenia. Mamy ćwiczenie dziesiąte i ćwiczenie 11. Trochę już zaczynamy w tym ćwiczeniu dziewiątym nawiązywać właśnie, zobaczcie, przez te dojścia chromatyczne, już w sumie od ósmego, tak? Już tak jakby w całej tej serii, trochę nawiązujemy do skryptu 2.9, czyli do ćwiczeń związanych z tym dojściem do dźwięku, to approach note, czyli dźwięk, który wskazuje na następny dźwięk. I tutaj troszeczkę wyprzedzamy może tematy, które przerobiliśmy. W ćwiczeniu dziesiątym jest napisane blues feel. Przed każdą tercją akordu gramy tercję małą, tak zwaną blues note. No to wynika ze skali. Jeżeli mamy skalę durową, bluesową, czyli właśnie ta tercja mała, która jest jakby przed każdą. I teraz uwaga, to jest o tyle trudne, że tutaj już jakby nie gramy na początku tego chromatycznego dojścia, tylko że zawsze myślimy o tercji danego akordu, więc w C-durze będzie to dźwięk E. Na całe szczęście tutaj będzie w G durze jest co? H. W E durze jest E. Albo F durze będę miał A. I potem w C durze będę miał znowu E.
Potem będę miał w A duże do F duże do A, w G duże będę miał do H. Tak? I potem będzie powrót. Więc zobaczcie, tutaj na pewno warto by spędzić trochę więcej czasu, ponieważ te wszystkie... Ja bardzo wnikliwie myślałem o tych pozycjach, czyli o miejscach, w którym macie każdy dźwięk postawić. Jest to zapisane w tabulaturze. Trzeba to jakby sobie samemu, tak, odnaleźć. Tutaj jakby zostaje 11, 12 próg. To jest dla basu czterostrunowego, jakby ktoś pytał. Trzeba to będzie podstawić. Może zaczniemy od taktu 74 C-dur. Więc jeszcze raz, dobra, ostatni raz. Spróbujmy sobie przejść do góry. Tak jak tu mamy to zapisane, przepraszam Was za ten mikrofon. I uwaga, spróbujmy sobie jeszcze raz. A, zobaczcie tutaj. Zastanawiam się, czy do tego taktu to jest dobra pozycja, żeby... Chyba bym wrócił tutaj na ten dźwięk C w tym miejscu. Zapiszę sobie tutaj, słuchajcie, na skrypcie, żeby to jeszcze popoprawiać. Bo moim zdaniem lepiej byłoby wrócić na 10. Wtedy będzie łatwiej. Tak, zdecydowanie, zobaczcie. Tak. I wracam sobie. I do A, czyli F-dur.
Mam teraz, zobaczcie. Albo, o, tutaj F jest dźwięk przecież. Po prostu na powrót w górę i w dół mam inne pozycje. Dlatego to jest jakby inne. Powrót jest inny niż wejście do góry, dlatego jakby, że melodia najpierw jest tutaj, a potem jest tutaj. Czyli najpierw ją harmonizuję od dołu, a potem będę ją harmonizował od góry. Kurczę. Dużo, dużo, dużo ciekawych połączeń, bardzo takich, bym powiedział, wymagających skupienia, bo mówię, tutaj te chromatyczne dojście jest po prostu do tercji akordu, a nie tak po prostu na początku, jak było w ćwiczeniu 8 czy 9. No i moi drodzy, doszliśmy, słuchajcie, do 11. Stwierdzenie, które na pewno znacie już, czyli polega na zagraniu diatonicznego dźwięku z góry i chromatycznego dźwięku od dołu każdego pierwszego dźwięku kolejnych akordów. Czyli troszeczkę nawiązujące do ćwiczenia ósmego, tylko zobaczcie, zanim zagramy dźwięk akordu, zagramy dwa dźwięki. Diatoniczny z góry, chromatyczny z dołu i potem mam. I potem, żeby zagrać dźwięk D, to zagram sobie od dźwięku E, bo mam dźwięk diatoniczny z góry, chromatyczny, przepraszam. Więc zobaczmy sobie jeszcze raz te dwa akordy. Diatonika, chromatyka i akord. Diatonika, chromatyka i akord. Potem mam diatonika, chromatyka i akord. I potem mam diatonika, diatonika, chromatyka. I potem mam Potem mam, uwaga, diatonika, chromatyka. Potem mam diatonika, chromatyka. <laughs> Czy komuś głowa już wyparowała i wszystkie myśli? No trochę jest tego, nie? Ale jak się wgryzie to człowiek na spokojnie, no teraz tempo już jest szybkie. Ćwiczenie jest niełatwe, więc ja też nie tłumaczę tego jak, wiecie, krowie na rowie, tylko po prostu już wymagam jakiejś wiedzy od was. Jeszcze raz mam to. Możemy tutaj, to właściwe palcowanie na pewno jest kluczowe, nie? Mam teraz, zobaczcie, tutaj i tak mogę sobie grać F, jakby, ale gram C-dur i potem mam F-dur, tak? Da, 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 da. I potem mam, może lepiej byłoby właśnie zagrać sobie, ponieważ będę potrzebował do F-dura. I potem idę sobie do C-dur. To jest ciekawe, bo zobaczcie, ten schemat na początku był jakby w zigzagu, a w dół jest inny. Czyli jakby nie do końca, no, do C, do H, do A, do G, do F, Do E, do D, do C. Więc tutaj w tym ćwiczeniu może nie ma takiej dydaktycznej dokładności. Moglibyście sobie wrócić tak samo jak wchodziliście, tak samo zejść, a potem tak samo jak się schodzi, tak samo sobie wejść, czyli rozbić ćwiczenie 11 tak naprawdę na dwie wersje, ale są one skondensowane po to, żeby można zawrzeć całą wiedzę. Ja tutaj wtedy tworząc to ćwiczenie, przepisując w sumie i adaptując je na bas, poszedłem za autorem. Tutaj można byłoby, mówię, jeszcze wycisnąć więcej, porozbijać to, zrobić. Ono oczywiście jest inspiracją, tak jak wszystkie ćwiczenia, które chcę Wam zaprezentować. Moi drodzy, ale to, co jest najważniejsze, dotarliśmy, słuchajcie, do końca fundamentów basowej harmonii Volume 2. Za nami 10 skryptów, ogrom wiedzy i ogrom ćwiczeń. Dziękuję Wam za to, że w tym odcinku byliście. Mam nadzieję, że wszystkim tym, którzy będą oglądać to później, będzie to służyło, będzie to jako inspiracja, jako wiedza. Oczywiście całe PDF-y, wszystko jest dostępne. Tak jak wszystkie kwestie związane, żeby jeszcze bardziej wplatać to w praktykę, czyli fundamenty basowej harmonii w praktyce po prostu chyba będą się nazywały tworzenie linii basu. Ponieważ chcę od razu powiedzieć też o bardziej, jakby nawiązać do artykulacji, rytmu i tego, co my używamy, bo w praktyce używa się tego właśnie w tym aspekcie. Wiążąc to z rytmem i z artykulacją. I przez to się to potem jeszcze staje piękniejsze i ciekawsze. Natomiast moi drodzy, oczywiście za każde wsparcie dziękuję. Oczywiście zapraszam do wsparcia na serwisie Patronite. Za każde wsparcie jestem Wam niezmiernie wdzięczny, ponieważ jest to niesamowita motywacja do dalszej pracy, do dalszego wysiłku i to, żebyście jakby też nie czuję się sam, o tak powiem, czuję, że jesteście razem ze mną, że możemy to wspólnie tworzyć. Także moi drodzy, do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku. Dokładnie co będzie się działo, to jeszcze zobaczymy w mojej grupie dla patronów. Oczywiście będę informował. Kolejne ćwiczenia, kolejne serie przed nami, także myślę, że wiele fajnego. Do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.